Jesse Eisenberg pojawil się na Miedzynarodowym Festiwalu OffCamera, promowal film Kiedy skończysz ratować świat. Amerykanski aktor Jesse Eisenberg, znany przede wszystkim z glosnego filmu The Social Network Davida Finchera, opowiadającego o losach zalozyciela Facebooka, Marka Zuckerberga, pojawil się w Krakowie na Miedzynarodowym Festiwalu MasterCard OffCamera. Filmowiec przybył do naszego kraju, by promować swoje najnowsza produkcję. Co ciekawe, w obrazie Kiedy skończysz ratować świat artysty nie zobaczymy na ekranie, bowiem jest to jego reżyserski debiut. Z tej okazji 39-latek udzielił pierwszego w historii wywiadu dla polskich mediów. W rozmowie z Agnieszka Laskowska gwiazdor widowiska Batman v Superman, Świt Sprawiedliwości opowiedział m.in. o pracy reżysera, kulisach swojego nowego filmu, a także o polskich korzeniach. Jak się bowiem okazuje, prababcia Jesse'ego Eisenberga ze strony matki urodziła się w Krasnym Stawie, natomiast jeden z pradziadów ze strony ojca, Sam Eisenberg, także pochodził z naszego kraju. Aktor nominowany do Oscara za najlepsza pierwszoplanowa rola męska przyznaje, że czuje się bardzo związany z polska kultura i tradycja, choć sam urodził się w Nowym Jorku. Jestem bardzo silnie związany z Polska. Moja rodzina pochodzi z Krasnego Stawu. Pomiędzy Lublinem i Zamościem. Tam mieszkała rodzina mojego dziadka. Opuścili to miejsce w 1918 roku. Ale niektórzy moi krewni, którzy przeżyli wojnę w piwnicach we Lwowie, mieszkali później w Szczecinie. Gdy został przyleczony do Polski, tłumaczy hollywoodzki gwiazdor w rozmowie z dziennikarka Polsat News. Do ubiegłego roku miałem rodzinę w Polsce. Niestety moja krewna stat umarła na COVID. Była niesamowita kobieta, która przeżyła wojnę, przeżyła mnóstwo tragedii. Była dla mnie prawdziwie heroiczna osoba. Napisałem o niej sztukę, zdradził twórca roli Marka Zuckerberga. 29 kwietnia w krakowskim kinie Kijów w ramach Międzynarodowego Festiwalu Kina Niezależnego odbył się uroczysty pokaz najnowszego dzieła Jesse'ego Eisenberga Kiedy skończysz ratować świat. Jest to emocjonująca opowieść o konflikcie pokoleń, niełatwych relacjach z rodzicami i wpływie internetu na nasze codzienne życie. W debiucie reżyserskim 39-letniego artysty wystąpili Julianne Moore i Finn Wolfhard, którzy wcielili się w rolę głównych bohaterów. Zwiastun produkcji możecie zobaczyć poniżej. W trakcie MasterCard OffCamera 2023 Jesse Eisenberg został także uhonorowany prestiżowa nagroda Pod Prąd, która jest wręczana przez organizatorów festiwalu.